Nie ma nic lepszego niż szczery uśmiech lub wybuch radości, gdy bliska Ci osoba otwiera prezent. Spraw, by tak się stało i ciesz się wspaniałym uczuciem spełnienia czyjegoś marzenia. Cześć, z tej strony Ola Malik i zapraszam Was bardzo serdecznie na przegląd katalogu numer osiemnaście. Takimi słowami zaczyna się ten katalog, ponieważ jest to katalog wyjątkowy. Nie tylko przez to, że jest świąteczny, ale także przez to, że w Oriflame w roku mamy siedemnaście katalogów, a to jest już katalog numer osiemnaście. Więc jest on poniekąd szczególny, jest on wyjątkowy, jest on dodatkowy i jest to katalog, który sprawi, że jeżeli jeszcze tej magii świąt nie do końca czujecie, może tak jak ja, <laughs> bo jeszcze nie jestem ubrana świątecznie, to że być może tą magię poczujecie ze sprawą właśnie między innymi na przykład prezentów dla bliskich. Jeśli nie oglądaliście mojego poprzedniego filmiku, jak złożyć zamówienie w Oriflame samodzielnie, to zapraszam bardzo serdecznie. Natomiast jeżeli chcecie kontaktować się przeze mnie, to też nie ma żadnego problemu. Zapraszam do kontaktu. Pod tym filmem macie wszystkie niezbędne informacje. To co, zapraszam do naszego wspólnego przeglądu. Jesteśmy już na stronie internetowej Oriflame. Myślę, że w takiej formie będzie nam fajnie obejrzeć katalog. Nie jestem w stanie Wam jeszcze pokazać wszystkich rzeczy, które zamówiłam, ponieważ moje zamówienie na prawie osiemset złotych poszło wczoraj, więc czekam na paczkę, która przyjdzie jutro. Oczywiście nie było to zamówienie tylko dla mnie. E, i już jesteśmy na pierwszych stronach katalogu i tutaj widzicie ocieplacz do stóp. To jest totalna nowość Oriflame i uważam, że to jest strzał w dziesiątkę. Ten ocieplacz do stóp jest, słuchajcie, w kształcie makaronika, więc w ogóle pomysł kapitalny. I ma on za zadanie ogrzać nasze stopy podczas czytania książki, oglądania telewizji czy pracy w domu. Jest on wykonany z polaru z recyklingu. No i myślę, że cena jest też bardzo przystępna. Warto sobie zerknąć także na zestawy z Eclat. Zestawy zarówno damskie, jak i męskie. Tutaj mamy i perfumy, i dodatkowy produkt zapakowany w pudełku. I na pewno jest to świetna oferta cenowa, ponieważ same te perfumy czasem kosztują więcej. A tutaj mamy w dodatku, że jeszcze z dodatkowym produktem to jeszcze ładnie zapakowane, więc świetnie nada się na przykład na prezent. Perfumy damskie świetnie sprawdzą się dla takich zwolenniczek słodkich zapachów. Moim zdaniem jeden z najpiękniejszych flakoników w Oriflame. Natomiast męska wersja tych perfum jest takim symbolem bardzo dużej elegancji i takiej klasyki. Wielu moich kolegów pokochało te perfumy. Tutaj mamy też takie dwa zestawy i one są fajne do porównania, ponieważ są w tej samej cenie, czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeśli miałabym wybierać między tymi dwoma zestawami, to zdecydowanie wybrałabym ten zestaw Botanicals. Jest to świetna seria z biodegradowalnymi formułami, takie wegańskie produkty, dziewięćdziesiąt pięć procent składników pochodzenia naturalnego, więc tutaj w bitwie pomiędzy Love Nature a Botanicals zdecydowanie wygrywa Botanicals.
Tu dosłownie na chwileczkę się możemy zatrzymać, to są perełki z Giordani Gold. Tworzone są przez włoskich rzemieślników i jeśli je zakupicie, to na pewno wystarczą Wam na długi, długi czas. I mijamy kolejne strony katalogu. Tutaj mamy także serię Want. Jest to seria, którą ukochałam. Natomiast mam już trochę zapasów tej serii w kosmetyczce, więc w tym katalogu sobie odpuściłam ten zakup. Tutaj powiększam, bo warto zwrócić uwagę na tą promocję. Oferta kremów Optimals, gdzie mamy tutaj dwa kremy za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to bardzo fajna seria dla przesuszonej skóry, takiej odwodnionej, więc warto zwrócić na to uwagę, bo cena jest naprawdę niska Optimalsów. Ja płaciłam dużo więcej za nie w poprzednich katalogach. Z edycji limitowanej mamy także takie trzy kremiki i to jest moim zdaniem taki bardzo fajny dodatek do prezentu. Te trzy kremiki kosztują dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i są o trzech pięknych zapachach gardenii, róży i bzu. Zapakowane są już w takie eleganckie pudełeczko, więc naprawdę świetnie sprawdzą się jako taki dodatek do prezentu. A teraz pokazuję Wam produkty typowo takie świąteczne z edycji limitowanej. To jest akurat pięknie pachnąca seria z żurawiną. I ja jestem w szoku, że te produkty z edycji limitowanej na święta są bardzo tanie. Wydaje mi się, że te świąteczne serie były zazwyczaj nieco droższe, dlatego się na nich zatrzymałam, ponieważ naprawdę pięknie pachną, też będą bardzo fajnym dodatkiem do prezentu bądź samym prezentem. O, a tutaj zobaczcie też taką kolejną pomysłowość Oriflame. Słuchajcie, są to perfumy, które w momencie jak wykończycie, możecie wyciągnąć z tej drewnianej obudowy i ona Wam będzie wtedy świetnie służyć jako ramka na zdjęcie. Tak więc takie produkty wielokrotnego użytku, e, wykonane są z odpowiedzialnie pozyskiwanego drewna. Mamy także trochę biżuterii na święta. Nie sądzę, żeby to był mój styl. Ja akurat tych zegarków nie zamówiłam, ale z tych trzech myślę, że ten szary jest taki najbardziej klasyczny, taki uniwersalny. I ten szary zegarek jest platerowany złotem, odporny na zarysowania, także z edycji limitowanej. I tutaj mamy mój hit, ponieważ ja zamówiłam sobie ten fartuszek już nieco wcześniej i jestem nim zachwycona. On wygląda po prostu przepięknie. Ma na dole takie falbanki, więc jest bardzo dziewczęcy. Robi takie wcięcie w talii, więc wygląda jak taka sukieneczka. Nie spotkałam się nigdy z tak ładnym fartuszkiem. To jest strzał w dziesiątkę, jeżeli chodzi o Oriflame świąteczny. Obok możecie zobaczyć świeczkę, którą też próbowałam zamówić. Niestety była już niedostępna, więc nie udało mi się jej zdobyć. I przeskakujemy na kolejne strony. Jeżeli śledzicie mnie na Instagramie, to tutaj możecie zobaczyć te płatki kiwi, które ostatnio miałam na relacji. Te płatki możemy sobie właśnie położyć na twarzy, na szyi, na dekolcie. One mają taką funkcję nawilżającą i u mnie się bardzo fajnie sprawdziły po nieprzespanej nocce. W zasadzie nawet nie jednej, tylko dwóch z rzędu, więc fajnie nawilżyły moją twarz i dodały jej takiej promienności oraz blasku. Przewijam zestawy Novage, ponieważ braknie mi czasu tutaj w tym filmiku, żeby opowiedzieć o tych boksach.
Boksy są dostosowane do różnych typów cery, odpowiadają na wszystkie nasze problemy skórne. Jeśli nie widzieliście jeszcze filmiku o mojej czteroetapowej pielęgnacji, to zapraszam bardzo serdecznie, odsyłam. Te boksy posiadają właśnie komplet produktów, które sprawią, że Wasza skóra będzie pięknie wyglądać i przekonacie się, że prawidłowa pielęgnacja wcale nie musi być trudna i skomplikowana. Tutaj All or Nothing, moje ukochane perfumy z Oriflame, są warte zdecydowanie swojej ceny, aktualnie są na promocji. Będzie to idealny prezent dla kobiety zdecydowanej, pewnej siebie. Mamy w nich akordy magnolii, maliny oraz wanilii. I tutaj pokazuję Wam też takie bardzo fajne zestawy, bardzo tanie, ale bardzo orzeźwiające, wraz z takimi energetyzującymi żelami pod prysznic. Zestaw Amber Elixir to ulubieniec wielu kobiet. Jest to zapach bardzo taki magnetyczny, ciepły, elegancki. Ma taką nutkę orientalności, bo należy do grupy zapachów orientalno-waniliowo-drzewnych, inspirowany bursztynem, heliotropem i mandarynką. W zestawie za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć macie wodę perfumowaną, krem do rąk oraz torebkę na prezent. W tym katalogu mamy także nasze najbardziej kultowe perfumy w wersji mini, ponieważ jest to wersja podróżna w takich mini flakonikach. Także jeśli macie już jakiś swój ulubiony perfum, to teraz każdy taki spray możecie mieć przy sobie za dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest tutaj informacja, że jest to ostatni raz w katalogu, więc obawiam się, że te mini spraye mogą już powoli znikać z oferty. Zobaczcie sobie też zapach Love Potion i zestaw Love Potion. Nie bez powodu jest podpisany zapachem pokusy, bo zdecydowanie jest to najbardziej romantyczny zapach w całym Oriflame. Połączenie imbiru, kwiatu kakaowca i czekolady. Teraz w zestawie macie także krem do ciała. Także to jest zestaw idealny na prezent, jest bardzo uwodzicielski, więc dla duszy romantyczki na pewno sprawdzi się idealnie. Za odrobinę niższą cenę polecam także zerknąć sobie na zapachy z edycji limitowanej. Natomiast ja uważam, że jednak jest to taka wersja trochę wiosenna, więc sami zdecydujcie, czy nada się także jako prezent pod choinkę. Mamy także wiele akcesoriów męskich w tym katalogu, tak więc panowie możecie w tym katalogu zrobić sobie zakupy i macie zdecydowanie większy wybór niż zwykle. Ja poleciłabym zdecydowanie zerknąć na strony dziewięćdziesiąt i dziewięćdziesiąt jeden. Mamy tutaj zapachy bardzo męskie, pasujące do zimowej aury i naprawdę w dobrych cenach, bo wraz z opakowaniem i jeszcze jednym dodatkowym produktem, e, tutaj jest między innymi dezodorant i w drugim zestawie jest balsam po goleniu. I cena takich zestawów jest niższa, aniżeli zwykle kosztuje sam perfum. Jeśli myślicie o samym zakupie flakoniku, to na dziewięćdziesiątej trzeciej stronie jest woda toaletowa. Jeśli potrzebujecie jakichś dodatków do męskich prezentów, to jest także dużo takich produktów w promocyjnych cenach dla mężczyzn.
I na tych stronach są nowości z Love Nature. Ja osobiście się troszeczkę zdziwiłam, kiedy zobaczyłam te ceny, ponieważ uznałam, że są one wysokie, natomiast później doczytałam, że mamy tutaj po prostu bardzo duże pojemności. Różowy to energetyzujący balsam do ciała z organiczną miętą i maliną, natomiast na drugiej stronie kokosowy. Taki kremowy balsam do ciała i on jest z organicznym masłem kakaowym. W tym katalogu królują promocje Love Nature, więc jeżeli lubicie tą serię, to w tym katalogu warto się zaopatrzyć w te produkty. I tutaj też zwracam uwagę na tą serię Milk and Honey, ponieważ jest to jedna z moich ulubionych serii do skóry bardzo przesuszonej. I zwracam uwagę, bo w tym katalogu za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za niecałe trzy dyszki macie aż trzy produkty: krem do ciała, krem do rąk i mydło. Mleko w tej serii nawilża i pielęgnuje naszą skórę, natomiast miód jest bogaty w cukry, więc delikatnie złuszcza nasz naskórek, rewitalizuje i blokuje także wilgoć w skórze. Pomadki z Giordani Gold są także warte zwrócenia uwagi. Ja w zeszłym roku akurat te pomadki kupowałam koleżankom na święta, więc w tym roku już odpuściłam. Natomiast takich już może nie świątecznych rzeczy zwróćcie uwagę sobie także na cienie do powiek. Są to cienie do powiek w sztyfcie i w tym katalogu wyszły dwie nowości, dwa nowe odcienie. Mamy także takie bardziej klasyczne odcienie. W tym katalogu wyszedł taki fioletowy i niebieski. Oraz bardzo szeroki wybór w tym katalogu pomadek z The One. Są to pomadki, które dają matowe wykończenie. Są intensywne i do tych odcieni możecie sobie także od razu dobrać konturówki, więc będzie to fajny zestaw, który sprawi, że usta będą wyglądać bardzo ładnie i są to też produkty bardzo trwałe i odporne na rozmazywanie. W ostatnim filmiku mówiłam odrobinę o rozświetlaczu Illuskin i nie wiem, czym różni się ten aktualny rozświetlacz w tym katalogu. Postanowiłam jednak, że nie będę go zamawiać z racji zakupu mojego ostatniego rozświetlacza, natomiast jeżeli macie jakieś opinie na temat tego produktu, to bardzo chętnie posłucham i poczytam. W katalogu macie wskazówki, w jaki sposób nakładać ten rozświetlacz, aby pięknie wyglądał. I przesuwam kolejne strony z katalogu i powiem Wam, że bardzo żałuję tego, że ominęłam tą stronę. Nie zauważyłam, że olejek z Novage jest na promocji. Gdybym zwróciła na to uwagę, to na pewno bym go nie ominęła w tej cenie. Świetny olejek, który natychmiast usuwa zanieczyszczenia, wodoodporny makijaż, jednocześnie odżywia skórę, zapewnia uczucie nawilżenia.
Doskonale rozprowadza się na skórze, po zetknięciu z wodą zmienia się w emulsję przypominającą takie mleczko i bardzo łatwo jest go spłukać wodą, więc jest świetny. W tym katalogu mamy także oferty tygodniowe. Aktualnie możecie złapać promkę z drugiego tygodnia trwania katalogu. I ostatnie strony katalogu rządzą się swoimi prawami. Tutaj są ceny takie, że sama się zastanawiam, e, czy firmie opłaca się w tak niskich cenach sprzedawać te produkty, bo zapach przepiękny Miss Giordani, warty zwykle sto dwadzieścia pięć złotych, w tym katalogu jest za niecałe trzydzieści pięć. Bardzo wysoka koncentracja zapachu, przepiękny flakonik i mamy tutaj nuty sorbetu z mango, neroli i czerwonego pieprzu. I na końcu najbardziej kultowy produkt z Oriflame jest to Tender Care Słoiczek. Jest on w nowym wydaniu, ponieważ jest to wersja z czarną porzeczką. Możecie go używać na skórki, na spierzchnięte usta, aby wygładzać nim brwi albo zmiękczać suchą skórę na łokciach czy na kolanach, więc bardzo uniwersalny kremik za niecałe dziewięć złotych.
Mam nadzieję, że przegląd katalogu numer osiemnaście Wam się podobał, że trochę pomogłam w podjęciu może pewnych decyzji. Mam nadzieję, że Wasze zakupy oraz Wasze prezenty dla bliskich będą trafne, a katalog osiemnaście sprawi, że rozkochacie się w tych produktach tak jak ja. Nie wiem, czy pojawi się jeszcze przed świętami jakiś filmik, dlatego na ten moment życzę Wam wesołych i spokojnych świąt.